Potrafi sobie zorganizować codzienności. Jej koleżanki przecież w końcu poznawały kogoś i cieszyły się życiem. Czemu zatem jej to nie wychodziło? Co prawda jest taki jeden interesujący brunet. Jednak zachowuje się tak, jakby nie chciał albo bał się zostać kim więcej niż tylko kolegą z pracy. Jedyne, co ich połączyło do tej pory, to romans przy automacie z kawą na wspólnym piętrze. Jednak poza oglądaniem jej nóg i dekoltu niewiele robi, aby ta znajomość potoczyła się do przodu. Karolina spogląda na zegarek, który pokazuje, że do końca pracy pozostały niecałe 2 godziny. Tak, trzeba dziś wybrać się na zakupy, myśli, zaciągając się solidnym haustem mdłego, klimatyzowanego powietrza. Po czym głośno wzdycha, wypuszczając je i próbuje zmotywować się do jakiegoś innego działania niż przechadzanie się po meandrach swych uczuć. Rozpromienia ją na moment wizja zakupu nowej, niepotrzebnej, ale ładnej rzeczy. Jednak zaraz krzywi usta na myśl o tym, że czas spędzony w galerii handlowej jest dla niej substytutem szczęścia. Tego prawdziwego szczęścia mijającego ją dotychczas i przemykającego gdzieś obok. Szczęścia we dwoje, którego tak naprawdę pragnie. Niespodziewanie rozważania rudowłosej marzycielki przerywa jej szefowa. Szeryfowa, jak Karolina nazywa w myślach swoją przełożoną ze względu na jej twardy i nieustępliwy charakter. Ali, mam coś dla ciebie, wyrzuca z siebie oschle ironicznym tonem zwierzchniczka, podchodząc do biurka dziewczyny. Pewnie testowanie budy dla psa w Leroy, myśli w duchu Karolina, zastanawiając się, czy to przez jej podobieństwo do Kaliksty Flockhart, czy też jej własnego życia do przygód postaci kreowanej przez wspomnianą aktorkę, to przezwisko tak do niej przylgnęło, że nawet żaba go używa. Dziewczyna odpowiada jednak szefowej z entuzjastycznym uśmiechem.